Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jak przejęliście naukę o Chrystusie Jezusie jako Panu, tak dalej w Nim postępujcie. Zapuśćcie w Nim korzenie i na Nim dalej się budujcie i umacniajcie się w wierze, jak was nauczono, pełni wdzięczności. Baczcie, aby ktoś was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą wierutnym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. W Nim bowiem mieszka cała pełnia. Bóstwo na sposób ciała, a zostaliście napełnieni w Nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. I w Nim też otrzymaliście obrzezanie, nie z ręki ludzkiej, lecz Chrystusowe obrzezanie polegające na zupełnym wyzbyciu się grzesznego ciała, jako razem z Nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który go wskrzesił. I was, umarłych na skutek występków i nieobrzezania waszego grzesznego ciała, razem z Nim przywrócił do życia. Darował nam wszystkie występki. Skreślił zapis dłużny, przygniatający nas nakazami. To właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. Dzięki niemu po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na pokaz, powiódłszy je w triumfalnym pochodzie. Oto Słowo Boże.